T R B spada o ponad osiemdziesiąt procent. Czy to była manipulacja i kto na tym zarobił? Arbitrum na swoim nowym szczycie i wzrosty na całym Layer dwa. Czy S E C zatwierdzi E T F-y na Bitcoina w ciągu najbliższych dwudziestu czterech godzin? Bitcoin wybija formację trójkąta i zalicza prawie czterdzieści sześć tysięcy dolarów. Ogromny unlock na Aptosie już za dziewięć dni. Bardzo ciekawe I D O na Bybicie z interesującym projektem, który może dać zarobić. Różnica w cenie Bitcoina na ponad tysiąc procent pomiędzy Coinbase'em a giełdą C M E. Czy grubasy wiedzą coś więcej? Analiza Bitcoina na najbliższe kilkanaście godzin oraz analiza kilku altów, które w najbliższych godzinach mogą mieć swoje wzrosty. Zapraszam! Partnerem tego kanału jest firma Cashify, czyli sieć kantorów kryptowalut, gdzie w łatwy sposób możesz wymienić krypto na gotówkę oraz gotówkę na krypto w całej Polsce. Linki do partnerów znajdziesz w opisie pod tym filmem. Ciao, buongiorno, z tej strony Grim Crypto, to nasze kolejne Grim Talks z aktualizacją rynku kryptowalut, a przez ostatni weekend wiele się zadziało, chociażby to, że Bitcoin doszedł do naszego targetu w okolicach czterdziestu sześciu tysięcy dolarów. Pamiętaj, że wszystko, co tutaj powiem, nie jest żadną poradą inwestycyjną, jest to wyłącznie moja prywatna opinia. I na samym początku chciałbym Ci podziękować za ostatnie ponad pięćset łapek w górę, które świadczą o tym, że w tym tygodniu już w czwartek pojawi się materiał z moimi siatkami zakupowymi na temat ciekawych altcoinów, które będą mogły być bardzo intratnymi projektami w najbliższej hossie. Jeśli nie chcesz przegapić tego odcinka, to czym prędzej kliknij przycisk subskrybuj, zostaw dzwoneczek i włącz sobie powiadomienia. A teraz możemy przechodzić do naszego market update'u. Zaczniemy od bardzo gorącej informacji, o której bardzo wiele słyszy się aktualnie w mediach i na Twitterze, mianowicie to, że S E C może zatwierdzić wszystkie E T F-y w ciągu najbliższych dwudziestu czterech lub czterdziestu ośmiu godzin. Jest to bardzo ciekawa informacja, ponieważ gdyby tak się stało, to do dziesiątego stycznia mielibyśmy czas na to, ażeby uruchomić te E T F-y i żeby kapitał, który ma wpłynąć, o którym tak długo się mówi, właśnie zaczął napływać do rynku kryptowalut. I tak jak tutaj napisane, źródła Reutersa sugerują, że decyzja regulatorów może mieć miejsce jeszcze dziś lub jutro, trzeciego lub czwartego stycznia, ponieważ dziesiątego stycznia mija termin decyzji w sprawie wniosków E T F ze strony funduszy twenty one Shares i ARK Invest. Gdyby tak się nie stało i termin dziesiątego stycznia minąłby, wtedy musielibyśmy czekać na decyzję w sprawie zatwierdzenia tych E T F-ów do końca marca. I to właśnie te informacje spowodowały tak dużą pompę na Bitcoinie właśnie w okolicach tych czterdziestu sześciu tysięcy, który de facto był poziomem, który przewidywaliśmy już na wcześniejszych market update'ach. Jednak to, co jeszcze ciekawe, jeśli chodzi o zatwierdzenie E T F-ów, to tak jak tutaj możemy przeczytać, jeden z ekspertów funduszu VanEck mówi, że ulica przecenia możliwości krótkoterminowe tego, co może się wydarzyć podczas zatwierdzenia E T F-ów, a nie docenia tego, co może się wydarzyć w skali kilku lat, jeśli chodzi o wzrost wartości Bitcoina. Potwierdza to również analityk Bloomberga, James Seyffart, który mówi, że zgadza się z tymi słowami i tak naprawdę ten krótkoterminowy wzrost na Bitcoinie jest tylko kropelką w morzu tego, co może się wydarzyć w perspektywie kolejnych kilkunastu miesięcy lub kilku lat. Również w tym wpisie Gabor porównuje wydarzenie wprowadzenia E T F-ów na złoto do właśnie Bitcoina I okazuje się, że w dwa tysiące czwartym roku, kiedy właśnie E T F na złoto został zatwierdzony, cena złota wzrosła czterokrotnie z około czterystu dolarów do tysiąca ośmiuset dolarów w ciągu ośmiu lat i zwiększyła kapitalizację rynkową złota z około dwóch bilionów do dziesięciu bilionów dolarów. Co to oznacza dla Bitcoina? Ano Bitcoin to kapitalizacja obecnie siedmiuset pięćdziesięciu miliardów dolarów, co jest mniej niż jedną trzecią wartości rynkowej złota w dwa tysiące czwartym roku. Więc autor tutaj nam sugeruje, że zatwierdzenie tego Bitcoina mogłoby spowodować podobny wzrost ceny Bitcoina, który mógłby nastąpić znacznie szybciej. Dodatkowo podkreśla, że chociażby takie wydarzenia jak E T F-y mogą znacząco wpłynąć na wzrost wartości Bitcoina. I mało tego, jeśli E T F zostanie wprowadzony, to przyczyni się to do legitymizacji i do wprowadzenia bardziej powszechnego, jeśli chodzi o Bitcoina, na rynki inwestycyjne, co mogłoby doprowadzić do szerszej adopcji i właśnie wpłynięcia znacznie większej ilości kapitału. A skoro Bitcoin miałby stać się aktywem bardziej uregulowanym, to prawdopodobieństwo tego, że państwa będą chciały inwestować w Bitcoina i opierać swoje rynki właśnie na kryptowalutach, znacznie się zwiększa, dokładnie tak jak było to w przypadku złota. Więc bardzo dobre czasy przed nami. Pytanie tylko, kiedy nastąpią te największe wzrosty, no i czy ty zdążysz na te wzrosty się załapać. Kolejny z analityków tutaj porównuje paraboliczną krzywą wzrostów na danych aktywach i przyrównuje ją właśnie do wykresu Bitcoina. I tak jak tutaj widzisz, ten moment Xa mówi o tym, że dane aktywo może wzrosnąć na wartości dwukrotnie w bardzo krótkim odstępie czasu. I nie bez powodu, jak widzisz, właśnie tutaj następuje sell point w okolicach właśnie kwietnia, w którym to miałby nastąpić halving, ponieważ tutaj widzimy wzrost właśnie w okolicach stycznia spowodowany wpłynięciem kapitału po zatwierdzeniu E T F-ów, pewną korektę i ponowny ruch w górę aż do momentu halvingu, gdzie miałaby nastąpić największa korekta według właśnie tego analityka. Więc oczywiście tutaj zakładamy, że ta cena będzie wzrastała w czasie i długoterminowo to jest prawda. Jednak jak widzicie, możemy lokalnie łapać pewne miejsca, w których warto będzie łapać pozycję krótką i liczyć po prostu na odpowiednią korektę przed kolejnym impulsem w górę. Tego, co tutaj możemy przeczytać, to właśnie według Gerta kwartał pierwszy dwa tysiące dwudziestego czwartego roku może być kwartałem, w którym możemy zobaczyć bardzo duże paraboliczne wzrosty na rynku kryptowalut, ponieważ zatwierdzenie dwunastu E T F-ów mogłoby spowodować ogromny napływ kapitału. Więc wracając do wykresu, jak widzicie, wciąż obowiązuje nasz ten target, który sobie wyznaczyliśmy z tego trójkąta w okolicach czterdziestu dziewięciu tysięcy. Jednak już zauważyłem, że są analitycy, którzy mówią nawet o pięćdziesięciu dwóch tysiącach, gdzie miałaby nastąpić zawrotka. Jednak na pewno te wydarzenia związane z E T F-em przyczynią się do tego, że kapitał z ulicy zacznie wpływać właśnie na rynki kryptowalut. No i de facto będą też wzrosty, jednak w pewnym momencie będzie musiała nastąpić korekta, o której ja wciąż mówię i o której wciąż przypominam, że korekta na rynku może być zdrową oznaką tego, że rynek potrzebuje odreagować tak duże wzrosty, żeby rozpocząć właśnie ruch przed najbliższą, załóżmy to, hossą czy wzrostem na ostatnie A T H, więc to, o czym mówiłem, czyli zjazdy w okolicy trzydziestu dwóch, może trzydziestu pięciu tysięcy są jak najbardziej w grze. Pytanie tylko kiedy, no bo z tego, co ostatnio mówiliśmy na Market Update'cie, to właśnie sześć osiemnaście, czyli około właśnie czterdziestu dziewięciu tysięcy może być tym momentem, w którym będziemy szukali jakiegoś impulsu, a właściwie reakcji z spadkowej na tak duże wzrosty. Być może będzie to właśnie w okolicach zatwierdzenia E T F-ów, jednak nie wiemy, czy zatwierdzenie E T F-ów będzie tym momentem sell the news, czy będzie to raczej właśnie kupowanie tej całej euforii i kolejne wzrosty na Bitcoinie. Warto się temu przyglądać, żeby być z tym na bieżąco, a żeby być z tym wszystkim na bieżąco i w ogóle móc dołączyć do tego ruchu wzrostowego, który przed nami na Bitcoinie, potrzebujesz założyć konto na giełdzie kryptowalut, która umożliwi Ci dostęp do całego naszego Discorda i do społeczności już na osiem tysięcy członków, w której będziesz mógł zobaczyć moje analizy dosłownie dzień po dniu, jeśli chodzi o Bitcoina i aktualną sytuację na rynku, analizę kilkudziesięciu kryptowalut, które aktualizuję codziennie i dodaję oczywiście alerty, jeśli coś się w danej chwili dzieje. Mało tego, kanał Crypto Insights, gdzie właśnie świat krypto dzieli się z nami najważniejszymi informacjami każdego dnia oraz czasami daje informacje o tym, kiedy inwestuje lub kiedy wychodzi z danego projektu, oraz cała sekcja airdropowa, w której możesz znaleźć odpowiedni dla siebie airdrop, skorzystać z niego i wszystkie airdropy będziesz miał w jednym miejscu z dokładnym opisem oraz aktualizacjami, co się na nich dzieje. Więc jeśli chcesz dołączyć do naszego Discorda, to tak jak mówiłem, skorzystaj z linku poniżej, załóż konto na giełdzie Bybit, dzięki czemu otrzymasz dziesięć procent zwrotu z opłat transakcyjnych, dostaniesz możliwość trzydziestu dolarów bonusu za swoje pierwsze sto dolarów depozytu z możliwością powiększenia tego bonusu do trzydziestu tysięcy dolarów i co bardzo ważne, zostaniesz członkiem ekipy Trading School. I żeby było mało, to do tych trzydziestu dolarów, o których mówimy za sto dolarów depozytu, możesz skorzystać jeszcze z zimowej promocji i dorzucić do tego kolejne dwadzieścia pięć U S D T, co oznacza, że na start możesz otrzymać za tylko sto dolarów depozytu pięćdziesiąt pięć dolarów bonusu. Zapraszam Cię, link znajdziesz w opisie pod tym filmem. My przechodzimy do dalszej części naszego market update'u. No i wracamy i otwierając Crypto Bubbles widzimy, że rynek jest piękny, cały na zielono, pomimo teraz lokalnych spadków na Bitcoinie. No to ten wzrost na czterdzieści sześć tysięcy spowodowany właśnie tą informacją, że może w ciągu dwóch dni E T F zostanie zatwierdzony, spowodował, że również rynek altów wyskoczył bardzo mocno. Widzimy tutaj wzrosty po jedenaście procent, dwadzieścia jeden procent nawet, więc to oznacza, że znowu jesteśmy nastawieni bardzo mocno. Kwestia tego, żeby wyłapać jeszcze teraz kryptowaluty, które będą miały swój rajd na przykład w najbliższych kilkunastu godzinach i o tym już pisałem na naszym Discordzie. Przechodząc sobie do tego, co dzieje się na Arbitrum, jak widzisz, zaliczyliśmy nowe A T H w okolicach dolar osiemdziesiąt cztery, przebijając poprzednie. I czym to jest spowodowane? Spowodowane jest to tym, jak pisze nam właśnie Świat Krypto na swoim kanale Crypto Insights, że aktualizacja Dencun na Etherze, w centrum tej aktualizacji jest właśnie A P E cztery osiem cztery cztery, planowana jest na pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i ta data jest przeniesiona właśnie z ostatniego kwartału poprzedniego roku. W dużym skrócie to wprowadzenie tej aktualizacji może wpłynąć na to, że właśnie sieć będzie tańsza, przez co więcej retailu i osób z ulicy zacznie korzystać z tej sieci, co będzie oznaczało wzrosty na tych projektach właśnie z Layer dwa. No i już je widzimy właśnie chociażby na Arbitrum i to wybicie A T H jest spowodowane tymi spekulacjami na temat najbliższych wzrostów. Jeśli chodzi o Arbitrum, pod kątem fundamentów to bardzo dobry projekt i świetnie sobie radzi, zresztą wybił ostatnie A T H.
Jednak warto, żebyś wiedział, że za siedemdziesiąt trzy dni, czyli szesnastego marca, nastąpi odblokowanie ponad jednego miliarda tokenów, co oznacza, że będzie uwolnione osiemdziesiąt siedem procent aktualnych tokenów w obiegu. To jest bardzo ważna informacja, ponieważ najczęściej takie eventy wpływają na to, że cena może drastycznie spadać. Jednak biorąc pod uwagę aktualny rynek, aktualny byczy rynek, może być tak, że przy obecnych wzrostach tutaj ten unlock nie musi mieć tak dużego wpływu na wahania ceny, jednak nie wiemy, jak będzie wyglądał rynek właśnie szesnastego marca. Warto, żebyś zwrócił na to uwagę. Ja na temat tego eventu szesnastego marca na pewno będę aktualizował sytuację na naszym Discordzie. Jeśli chodzi o rozgrywkę techniczną na Arbitrum, przejdźmy sobie na H cztery i jedyne, co tutaj możemy zobaczyć, to na pewno warto byłoby sprawdzić te okolice właśnie tutaj z D jeden na dolar sześćdziesiąt, ponieważ retest tego poziomu potwierdziłby nam wsparcie na tym poziomie i wtedy można byłoby się dołączyć do ruchu wzrostowego. Biorąc pod uwagę chociażby zniesienia Fibonacciego, to widzimy, że poziom zero trzy osiem dwa bardzo ładnie pokrywa się z tym poziomem D jeden, co oznaczałoby, że możemy tutaj szukać, nazwijmy to, pierwszego miejsca, w którym będziemy doszukiwać się pozycji długiej i właśnie tego coina mamy, że tak powiem, na naszej watchliście na Discordzie. To tyle o Arbitrum. Przejdźmy sobie teraz do naszego T R B i do tego, jak T R B zachowało się w ciągu ostatnich de facto kilkunastu godzin. A wygląda to tak, że po zaliczeniu sześciuset czterdziestu czterech dolarów cena T R B spadła do stu dwudziestu, co oznacza, że jest to spadek rzędu ponad osiemdziesiąt jeden procent. Bardzo dużo informacji mówi o tym, że nastąpiła tutaj manipulacja związana z wyprzedażą poprzez portfele, które miały większość tokenów T R B w swoim portfelu, które były akumulowane już od dziesięciu dolarów. I jeśli chodzi o Tellora, czyli o T R B, no to jest to tak zwany Oracle i w tym momencie on konkuruje z Chainlinkiem czy z Pyth Network, co oznacza, że może być to silny projekt, jednak po ostatnich manipulacjach jestem ciekaw, jak dalej będzie rozwijała się jego sytuacja, ponieważ dochodzi do niesamowitych rzeczy, jeśli chodzi o funding rate właśnie na T R B. Jak widać chociażby na tym wpisie, okazuje się, że na samym funding rate właśnie na T R B można byłoby powiększać w cudzysłowie swoje zarobione pieniądze, mając otwartą pozycję długą i to jest rzędu siedemdziesięciu do stu procent miesięcznie na zarobkach z prowizji funding rate, ponieważ wciąż utrzymuje się ujemny funding rate na T R B. Co oznacza ujemny funding rate? To oznacza, że osoby, które otwierają pozycje krótkie, płacą osobom, które mają otwarte pozycje długie, jakieś odpowiednie fee. Dodatkowo, pomimo tego, że funding rate jest ujemny i wciąż się utrzymuje na ujemnych poziomach od kilku miesięcy de facto, to ta cena w ogóle nie chce spadać, jest wciąż pompowana, dlatego zaczyna się mówić bardzo dużo o pewnych manipulacjach związanych z ceną tego alta oraz o ostatnim spadku jego ceny. Biorąc pod uwagę właśnie tutaj przykład z tego tweeta z pozycją dziesięciu tysięcy dolarów od sierpnia, no to gdybyś zainwestował te dziesięć koła dolarów, to mógłbyś na samym właśnie fee, samych prowizjach związanych z funding rate zarobić dwa lub trzy x tylko i wyłącznie na tych prowizjach, nie licząc wzrostu oczywiście wartości samej pozycji, którą miałbyś otwartą, więc to jest coś niesamowitego. O co tutaj chodzi, że pomimo tak dużej pompy, gdzie nawet przy dwustu pięćdziesięciu dolarach wciąż funding rate był ujemny, ta cena wciąż rosła w górę. Idąc dalej, okazało się, że w ciągu dwudziestu czterech godzin doszło do likwidacji sześćdziesięciu ośmiu milionów dolarów właśnie przez ten ostatni zjazd z sześciuset do stu trzydziestu dolarów. Mało tego, możemy zauważyć, że Team T R B zdeponował cztery tysiące dwieście jedenaście tokenów o wartości dwa przecinek cztery miliona dolarów chwilę przed tym dumpem właśnie na giełdę Coinbase. Widzimy właśnie tutaj to na tym wykresie i na tym screenie widzimy również potwierdzenie tego przelewu właśnie na giełdę Coinbase. Jest to bardzo ciekawe, że właśnie chwilę przed tak dużym dumpem team zdecydował się zdeponować tak dużą ilość tokenów na giełdzie. De facto tokeny na giełdzie najczęściej deponuje się po to, żeby sprzedać te tokeny, więc jestem ciekaw, jak to wyglądało. Czy to była ustawka ze strony teamu, czy, czy oni również zostali w to wszystko wciągnięci, ponieważ nie mamy o tym konkretnie informacji. I kolejna rzecz, jeśli chodzi o te wzrosty oraz likwidacje na T R B, możemy wyczytać na profilu Spot on Chain, czyli platformy analitycznej, która mówi, że wahania ceny mogły być wynikiem działań dwudziestosześcioprocentowej całkowitej podaży T R B, która była rozdzielona między tylko dwadzieścia portfeli wielorybów. I te adresy zaczęły gromadzić właśnie tokeny T R B po cenach około piętnastu dolarów. Wcześniej powiedziałem dziesięć, mówimy tutaj o piętnastu dolarach, co mogło spowodować właśnie sztuczne ruchy ceny. No i dzięki temu mogli sobie zabezpieczać coraz to wyższe zyski, ponieważ cena rosła i dawała informację rynkowi, że okej, ten projekt ma się dobrze, zaczynamy rosnąć, warto w niego inwestować. I kiedy nastąpił odpowiedni moment, po prostu oni dwadzieścia sześć procent całkowitej podaży w cudzysłowie spuścili w cenie, dzięki czemu mogli zarobić na tym bardzo duże ilości pieniędzy. Więc sytuacja na T R B wygląda bardzo ciekawie. Teraz chciałbym Ci pokazać znowu kolejną ciekawostkę. Mamy tutaj porównanie giełdy Coinbase oraz giełdy C M E, czyli giełdy futuresowej, na której mogliśmy zaobserwować pewną różnicę w cenie Bitcoina. Zauważ, że najwyższy moment na Coinbase to jest czterdzieści sześć tysięcy dolarów, przy czym na giełdzie C M E jest to ponad czterdzieści siedem tysięcy dolarów. Co to oznacza? No, giełda C M E jest giełdą, na której grają fundusze inwestycyjne, na których grają duzi gracze. I zauważ, że poprzez informacje związane z zatwierdzeniem E T F-ów fundusze inwestycyjne godziły się zapłacić ponad tysiąc dolarów więcej za bitcoina, tylko po to, żeby załapać się na ten ruch, który gdzieś tam w konsekwencji ma nadejść. To jest bardzo ciekawa informacja, która również może doprowadzić nas do momentu, w którym zadamy sobie pytanie, czy oni wiedzą coś, czego nie wie ulica, że byli gotowi zapłacić ponad tysiąc dolarów więcej za właśnie jednego bitcoina. Bardzo ciekawa informacja, którą warto wziąć pod uwagę. Jeśli chodzi o wykres bitcoina, to to co najważniejsze, to cena zareagowała na nasz poziom monthly, który wyznaczyliśmy już znacznie wcześniej, w okolicach czterdziestu pięciu i pół tysiąca i aktualnie znajdujemy się poniżej tego poziomu, co sprawia, że jest on naszym naturalnym oporem. Biorąc pod uwagę strefy, które również wyznaczyłem na ostatnim market update'cie. Pokrywają się one bardzo dobrze ze zniesieniami Fibonacciego i na ten moment ja czekam na strefę w okolicach czterdziestu czterech tysięcy dwustu dolarów, ażeby zauważyć, czy nastąpi tutaj jakakolwiek reakcja. Nie zaczynam bawić się w rozgrywki właśnie w tych okolicach, ponieważ jesteśmy zbyt blisko poziomu monthly. Oczywiście na upartego możemy szukać tutaj jakiegoś potwierdzenia tego poziomu jako wsparcie, szukanie pozycji długiej, bo oczywiście jeśli zamkniemy powyżej czterdziestu pięciu i pół tysiąca kolejne świece i potwierdzimy ten poziom jako poziom wsparcia, no to wtedy możemy liczyć na te wzrosty na czterdzieści dziewięć tysięcy, o których mówiliśmy we wcześniejszych market update'ach i powiemy sobie za chwilę. Tutaj w tym miejscu widzimy bardzo silną presję popytową. Mamy dwa silne cienie, które mówią o tym, że nie chcemy zejść poniżej czterdziestu czterech osiemset. Jednak zobaczymy, jak dalej będzie wyglądał wykres. Te dla mnie strefy, które są tutaj narysowane, są kluczowe, czyli poziom czterdzieści cztery dwieście oraz czterdzieści trzy dwieście do obserwacji pod ewentualne potencjalne wzrosty. Tutaj krótka informacja z tego, jak rozkrywaliśmy Bitcoina na naszym Discordzie. Tutaj dałem informację właśnie, że nastąpiło wyłamanie trendu, impuls wzrostowy i tymi strzałkami poinformowałem, że dobrze byłoby zejść w okolice Golden Pocket, potwierdzić nasz trend spadkowy od góry i wtedy mogłaby nastąpić jakaś silniejsza reakcja wzrostowa. To się dokładnie wydarzyło, więc osoby, które zdążyły załapać się na ten ruch, gratuluję bardzo dobrego profitu. Przebiliśmy się również przez naszą strefę oporu na czterdzieści cztery i pół tysiąca, no i właśnie znajdujemy się w okolicach czterdziestu pięciu tysięcy dolarów. Zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądać. Scenariusz na najbliższe godziny jest już na naszym Discordzie. I tutaj ciekawostka, o której mówiłem na ostatnim market update'cie. Niestety, że pomimo tego, że czysto technicznie formacja głowy i ramion została zanegowana, no to biorąc pod uwagę to, że wyrysowaliśmy sobie neckline, widzimy tutaj reakcję na opór w okolicach czterdzieści trzy siedemset, delikatna korekta i wtedy bardzo silną świecą wzrostową na H jeden byliśmy w stanie ten poziom przebić, no i dojść w okolice czterdziestu sześciu tysięcy dolarów. Biorąc pod uwagę wykres trzydziestominutowy, wcześniej mogliśmy tutaj zaobserwować swego rodzaju clean oraz również formację flagi, którą przebiliśmy w dół, ale E M A pięćdziesiąt na trzydziestominutówce bardzo dobrze nas tutaj utrzymuje. I teraz, jak widzisz, przetestowaliśmy tą linię trendu od dołu, co oznaczałoby możliwość kolejnych spadków. Gdyby tak się wydarzyło, najważniejsze, potrzebujemy uformować niższy dołek tutaj lokalnie. Jeśli decydujemy się na kolejne spadki, to tak jak mówiłem, okolice monthly, okolice naszego zero trzy osiem dwa z Fibonacciego są tym poziomem, na którym będę szukał jakiegokolwiek impulsu wzrostowego. Gdyby spojrzeć na to czysto technicznie, biorąc pod uwagę zasięg tej właśnie trzydziestominutowej flagi, no to możemy zauważyć, że jest to okolica właśnie czterdziestu ośmiu tysięcy dwustu dolarów, co również realizowałoby nasz scenariusz, o którym mówiliśmy, że czekamy na okolice czterdziestu dziewięciu tysięcy.
I tutaj właśnie mamy rozrysowane to, o czym mówiliśmy też kilka update'ów temu, mianowicie Golden Pocket w okolicach czterdzieści osiem tysięcy pięćset i pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Ja tutaj rozrysowałem tą strzałką, widzisz, że w okolicach czterdzieści sześć tysięcy osiemset miała nastąpić reakcja spadkowa nawet na poziomie trzydziestu trzech tysięcy. Jak na razie tej korekty nie widzimy. Zobaczymy, jak ten scenariusz zostanie zrealizowany. Zerknijmy jeszcze na dominację Bitcoina i widzimy, że oczywiście ten trend został wybity, o tym już mówiliśmy, ale nastąpiła bardzo dobra reakcja na Golden Pocket i teraz idziemy pod linię trendu. Uważam, że gdyby wydarzyło się tak, że ta linia trendu zostanie przetestowana od dołu i zaczniemy znowu spadać właśnie w okolice nawet czterdziestu ośmiu procent, ale nawet pierwsza reakcja spadkowa na naszą linię trendu mogłaby spowodować, że alty, które jeszcze nie zdążyły wystrzelić albo które właśnie po tych spadkach, które teraz lokalnie wydarzają się na Bitcoinie, są w bardzo ważnych momentach na wsparciu, będą miały szansę wyskoczyć w górę i właśnie o tych altach za chwilę sobie powiemy. Ale zanim opowiemy sobie o tych altcoinach, chcę Ci przypomnieć, że masz możliwość odebrania dwudziestu pięciu euro bonusu za wykonanie kilku kroków i założenie darmowej karty Bybit. Ta karta pozwala Ci płacić swoimi kryptowalutami za jakiekolwiek zakupy zrobione, czy to w internecie, czy nawet załóżmy to w Żabce. I pierwsze dziesięć euro dostajesz już w bonusie za tylko złożenie tej darmowej aplikacji, dlatego zachęcam Cię do kliknięcia trzeciego linku w opisie pod tym filmem i złożenia aplikacji o darmową kartę Bybit. A teraz jeszcze szybka informacja o tym, co ma się wydarzyć na Aptosie za dziewięć dni i osiem godzin. Mianowicie ma dojść do unlocku dwudziestu czterech milionów tokenów, to stanowi osiem procent aktualnej ilości tokenów w obiegu. To również może być moment, w którym będziemy mogli zaobserwować jakieś ruchy cenowe. Pamiętaj, że tak jak w przypadku Arbitrum, teraz może się to okazać niezbyt dużym wydarzeniem, który nie będzie miał dużego wpływu na wahania ceny, jednak sam fakt zapisania tej daty dwunastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego jest ważny, żeby mieć to na uwadze w momencie, kiedy będziemy chcieli tego Aptosa rozgrywać. Co również ciekawe, to na ten moment Aptos wyprzedza Arbitrum, biorąc pod uwagę jego kapitalizację, która jest na ten moment większa o prawie pięćdziesiąt procent. To jest bardzo ciekawe, że taki projekt jak Aptos tak mocno wyprzedza tak silny projekt jak Arbitrum. Spójrzmy sobie jeszcze na wykres Aptosa. Jak widzimy, piękne wzrosty. Na ten moment nie zdołaliśmy podejść pod strefę weekly na jedenaście dolarów piętnaście centów, ale w okolicach zareagowaliśmy i aktualnie przetestowaliśmy kolejny poziom weekly w okolicach dziewięciu dolarów. Na ten moment testujemy jako opór dziesięć dolarów. Zobaczymy, jak będzie tutaj wyglądała reakcja. Jeśli uda nam się wybić ten poziom, potwierdzić jako wsparcie, no to wtedy atakujemy właśnie jedenaście dolarów piętnaście centów. Gdyby tak się nie wydarzyło, no to już teraz można doszukiwać się jakiejś pozycji krótkiej właśnie do momentu, w którym moglibyśmy znowu poszukać wsparcia na poziomie dziewięciu dolarów. Jak widzimy, zaznaczyłem tutaj moment unlocka. Czasami jest tak, że na kilka dni przed unlockiem osoby, które wiedzą, co oznacza unlock i jak on wpływa na cenę, zaczynają pomału wyprzedawać swoje coiny, ponieważ w momencie unlocka może nastąpić jeszcze silniejszy spadek, dlatego oni chcą się uchronić przed tym, żeby jeszcze bardziej stracić na wartości. Jednak nie jest to reguła, bo czasami w momencie unlocka następuje wykup i może to będzie ten moment, w którym właśnie cena osiągnie okolice jedenastu dolarów. Warto, żebyś wziął to pod uwagę. Mamy do omówienia jeszcze bardzo ciekawe I D O na Bybicie, które bardzo dobrze się zapowiada, jednak zanim to przejdziemy sobie do altcoinów, właściwie tylko kilku. Pierwszy, który chciałbym poruszyć, to właśnie Shrapnel, który jest w bardzo ważnym miejscu na wykresie. Tutaj widzimy ostatnią naszą rozgrywkę, która bardzo dobrze się zrealizowała, ale na ten moment zobacz poziom jeden trzy osiem dwa jeden sześć osiemnaście z rozszerzenia Fibonacciego, który rysowaliśmy już znacznie wcześniej, jest dla nas silną strefą wsparcia, w której to właśnie wykres teraz się de facto porusza, więc gdyby nastąpiło ponowne zejście właśnie w okolice tej strefy na dwadzieścia osiem centów, dobrze byłoby doszukiwać się pozycji długiej nawet z targetem do trzydziestu czterech centów. To, na co chciałbym Ci zwrócić uwagę, to to, że pomału E M A pięćdziesiąt zmierza w stronę E M A dwusetki. Gdyby zdarzyło się, że te M-ki się przetną, to ogólnie technicznie jest to moment zmiany trendu ze wzrostowego na spadkowy i wtedy mogłaby nastąpić jakaś reakcja korekcyjna jeszcze niżej, chociażby tutaj w te okolice dwudziestu dwóch lub nawet osiemnastu centów. Jednak tutaj warto to obserwować, bo zanim te M-ki się przetną, jeszcze troszeczkę wody upłynie, więc uwaga na ten poziom wsparcia, o którym mówiliśmy w okolicach dwudziestu ośmiu centów. Dodatkowo ciekawe miejsce, o właśnie, już się to zrealizowało, nie zdążyłem o tym wspomnieć, było na Celestii, w której to jak widzicie zareagowaliśmy na strefę wsparcia również ze zniesień Fibonacciego zero trzy osiem dwa i nastąpiła silna reakcja popytowa, która już teraz wypchnęła cenę na okolice trzynastu dolarów. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej na H cztery. Dobrze byłoby zobaczyć jeszcze może jakiś ponowny retest tej okolicy, uformowanie tutaj wyższego dołka i wtedy spróbowanie dołączenia do tego ruchu wzrostowego lokalnie na ten najbliższy szczyt czternaście dwadzieścia, a później być może na ostatnie szczyty w okolicy piętnastu tysięcy trzydziestu centów. Jeśli mowa o Celestii, to jak być może wiesz, na Celestii już odbywają się airdropy, a ma ich być jeszcze więcej i Świat Krypto przygotował strategię pod przyszłe airdropy stakingowe na Celestii i na ten moment ona jest dostępna tylko i wyłącznie na naszym Discordzie, jednak już jutro na naszym kanale pojawi się ten odcinek dostępny na YouTube, dlatego zapraszam Cię do subskrypcji tego kanału, żeby nie przegapić jutrzejszego odcinka o stakeowaniu Celestii oraz do dołączenia naszego Discorda, jeśli chcesz już teraz zobaczyć, co tam się wydarzyło. I jeszcze jeden alt, którego możemy wrzucić pod naszą analizę, to właśnie Injective, który na ten moment właśnie jest w okolicy naszego wsparcia, jednak biorąc pod uwagę to, co aktualnie dzieje się na wykresie, to testujemy to wsparcie jako strefę oporu, co oznaczałoby możliwość spadków do poziomu trzydziestu czterech dolarów, przynajmniej biorąc pod uwagę tą reakcję w okolicach trzydziestu ośmiu dolarów sześćdziesięciu centów. Jednak wciąż E M A pięćdziesiąt utrzymuje cenę powyżej, więc jesteśmy w stanie na ten moment stwierdzić, że wykres Injective wygląda dobrze. Jakby nie było, wciąż formujemy wyższe dołki, co oznaczałoby, że trend wzrostowy jest nadal aktualny. Gdyby to rozgrywać, no to albo będziemy czekali sobie na okolice Golden Pocket, czyli trzydzieści sześć osiemdziesiąt, albo poczekamy na moment, w którym właśnie ta nasza strefa aktualnie oporu na trzydzieści dziewięć dolarów zostanie przebita, przetestowana, potwierdzona jako wsparcie i stąd szukałbym pozycji długiej chociażby na czterdzieści cztery dolary co mogło być bardzo intratnym trade'em. Dodatkowo jeszcze Sol jest też w miejscu, w którym warto go obserwować, ponieważ zbliża się on nam do naszego Golden Pocket, które pokrywa się z poziomem wsparcia z wykresu daily. Ja na ten moment właśnie go obserwuję i ustawiam sobie alerty właśnie w te okolice. Byłaby to również konfluencja z E M O pięćdziesiąt, wtedy szukałbym tutaj pozycji długiej. No i na koniec perełka tego naszego market update'u, czyli I D O, które już niedługo na Bybicie, więc sam Świat Krypto w swoim kanale Crypto Insights o tym mówi. Warto wziąć w tym udział. Wchodzi nowe I D O na Bybit projektu MoonUp Official, czyli launchpada na Injective, o którym de facto wcześniej mówiliśmy. Myślę, że jeśli komuś uda się złapać alokację, to będzie bardzo zadowolony. Mógłbym stwierdzić, że jeśli złapiesz tutaj alokację, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent zarobisz, ale jako że jest to rynek krypto, to warto mieć z tyłu głowy, że coś może pójść nie tak. Dlatego ja bardzo mocno Ci polecam, żeby spróbować dołączyć do tego I D O. Ja osobiście będę brał w tym udział, ponieważ ostatnie I D O chociażby, o którym mówił Świat Krypto na GameSwifcie, zrobiło bardzo dobre wyniki. I oczywiście jedyną rzecz, którą potrzebujesz, żeby spróbować załapać się na I D O, to oczywiście konto na giełdzie Bybit, do którego ja Ciebie zapraszam. Link znajdziesz w opisie pod tym filmem i dołączmy razem, może uda nam się wspólnie zarobić. A to na dzisiaj wszystko, jeśli chodzi o nasze Grim Talks i nasz dzisiejszy market update. Dziękuję Ci za Twoją obecność. Zostaw łapkę w górę, jeśli ten materiał obejrzałeś i się Tobie spodobał. Zapraszam Cię na jutrzejszy odcinek o airdropach o Celestii oraz o czwartkowy odcinek związany z moimi siatkami zakupowymi na ciekawe altcoiny na najbliższą hossę. Do zobaczenia, cześć!